Cześć, dzisiaj chciałem z Wami porozmawiać na kolejny temat, to jest mianowicie Citizen Conservation, czyli taka ochrona środowiska realizowana przez obywateli w formie rozmnażania zwierzaków zagrożonych wyginięciem. U nas taka forma w Polsce niestety nie istnieje, jako w Polsce, ale można dołączyć do programów na przykład niemieckich. Podrzucę Wam link, jak to zrobić oraz w skrócie powiem, jak wygląda procedura przystąpienia do takiego programu. Po pierwsze, trzeba się skontaktować mailowo z osobami prowadzącymi ten projekt, wysłać im takie mini CV, w którym się opisze, kim się jest, jakie ma się, że tak powiem, osiągnięcia oraz co chce się osiągnąć. Wtedy osoby prowadzące ten projekt nam pomogą w ukierunkowaniu swoich, że tak powiem, możliwości na konkretne gatunki, którymi dysponują. W tym projekcie są zarówno płazy, jak i ryby, a również też gady. Współpraca z projektem polega na tym, że zwierzaki są jakby wynajmowane nam. One nie są naszą własnością, tylko, że tak powiem, są nam wynajmowane, otrzymujemy je. A w przypadku rozmnożenia młode są przekazywane nieodpłatnie dla kolejnych hodowców, którzy chcą się zająć ochroną tego gatunku. Więc tutaj jesteśmy też zobowiązani do tego, żeby te zwierzaki w miarę możliwości rozmnożyć, jeśli się uda. My od jakiegoś czasu bierzemy udział w tym projekcie. Rozmnażamy pielęgnice z Madagaskaru, które w dodatku mamy kilka par wolnych. Jakby ktoś chciał, że tak powiem, dołączyć do tego programu i pobawić się w rozmnażanie ryb z Madagaskaru, to mogę z nim podpisać umowę na przekazanie zwierząt, bo tak to się odbywa. On musi z kolei uzyskać członkostwo w tym Citizen Conservation w Berlinie, wysłać do nich umowę, którą ze mną zawrze oraz swoją umowę przystąpienia do projektu i potem dostanie po jakimś czasie zwrotkę w postaci listu poleconego z gotową podpisaną umową z Citizen Conservation na przetrzymywanie tych zwierząt wraz z warunkami ich, że tak powiem, posiadania i już jest członkiem projektu. A potem, gdy już będzie miał rozmnożone zwierzaki z tego projektu, po prostu zgłasza się do nich i albo oni szukają domu dla zwierzaków, albo można też samemu to zrobić, tak jak ja teraz robię do Was. No i w ten sposób można sobie szukać domu dla nowych zwierzaków też samemu, bo oni niestety nie działają zbyt dobrze w tej kwestii i można przy zbyt dużej produktywności zwierzaków mieć problem po prostu z tym, że tych zwierzaków nie można zbyć i po prostu będzie ich zbyt dużo. Także też trzeba rozmnażać się z głową, bo można się zapchać zwierzakami, a później nie ma co z nimi zrobić. Dobra, w skrócie opiszę Wam resztę w opisie tego filmiku, jak to zrobić, oraz linki do tego, jak zostać członkiem, oraz adres mailowy do prowadzącej projekt odnośnie ryb. I mam nadzieję, że ktoś się skusi, gdyż te pielęgnice z Madagaskaru, one są dosyć agresywne. Musiałem je porozwalać po kilku akwariach. Obecnie zajmują mi ponad 2000 litrów wody na hodowli. A nie jest mi aż tyle ich potrzebne, gdyż z jednej pary uzyskałem bardzo dużą ilość narybku i chętnie bym znalazł dom dla trzech pozostałych par, które w tym momencie są bezrobotne, a gotowe do rozmnażania. Więc jeśli ktoś ma chęć wziąć udział, no to zapraszam. Na młode również można, że tak powiem, podpisać ze mną umowę. W przypadku ogrodów zoologicznych zachęcam do wzięcia tych rybek do siebie, z tego względu, że ten gatunek akurat jest ładny na ekspozycję, z tego powodu, że ma bardzo ładny złoty kolor. No i się fajnie prezentuje podczas tarła, ma fajne kolorki. No i dodatkową wartość edukacyjną, gdyż Madagaskar to jest jeden z najbardziej wrażliwych kontynentów, mini kontynentów właściwie, który jest podatny na zmiany przez człowieka, które niestety powodują, że gatunki dosyć szybko tam giną, czy to żółwi, czy ryb, czy też innych zwierząt, o których nawet nie wiemy, a one po prostu po cichu sobie umierają i znikają z powierzchni ziemi. Także w opisie Wam powiem co i jak i mam nadzieję, że osoby zainspirowane tym krótkim opisem dołączą do projektu i postanowią samemu zająć się ochroną przyrody poprzez rozmnażanie zwierząt. Dzięki.